Dzień dobry, witam Was serdecznie po raz kolejny na moim kanale, po raz kolejny w filmie, który, jak już wiecie po tytule, będzie prezentował Wam produkt firmy Newell, a konkretnie tą oto piękną lampkę Rangha Nano Sunset. Lampeczka, która generuje tak wspaniały efekt, jak widzicie teraz, czyli letnie zachodzące słońce albo jesienny las. Ale wyłączmy ją na chwilę, wróćmy do naturalnych kolorów, które mamy w swoim studio i zapraszam Was serdecznie. A więc dzień dobry, witam Was po raz kolejny po dłuższej przerwie spowodowanej licznymi rzeczami, których nie będę wymieniał, ale może nagram vloga na ten temat, co się działo, kiedy mnie nie było. Pamiętajcie, że mój kanał żyje dzięki Wam, dzięki Waszym subskrypcjom, komentarzom, lajkom, wsparciom, wsparciom, wsparcianiem i wspieraniem oraz udostępnianiem moich filmów. Zapraszam także serdecznie na moje pozostałe social media. W prawym dolnym rogu filmu pojawi się animacja z nikami na moich social media i jako ostatnia część serdecznie zapraszam Was na mojego Discorda, bo informacje o tym filmie znajdziecie tam wcześniej niż to, co widzicie teraz. Także przejdźmy już do Newella. Rangha Nano Max, malutka lampeczka i <laughs> uwierzcie mi, małe jest piękne, bez dwuznaczności. To jest naprawdę bardzo przyjemna lampa. Oprócz tego, że ta lampa potrafi stworzyć takie klimatyczne rzeczy, jak to, co widzieliście na starcie i to, co zobaczycie na przebitkach, potrafi też świecić światłem neutralnym, czyli powiedzmy białym. Ale zacznijmy od początku standardowo, jak to wygląda z wyglądem. Bardzo poręczna lampeczka i tak jak mówiłem, małe jest piękne. Ona zmieści się Wam do kieszeni spodni. Jak idziecie gdzieś robić jakieś zdjęcia czy coś nagrywać, zmieści się do plecaka na pewno. E, ma możliwość mocowania na zimnej stópce, ale ma też tutaj gwint fotograficzny, znany z wszystkich statywów i innych akcesoriów fotograficznych. Dodatkowo ma trzy wejścia z lewej, prawej i od góry, gdzie możecie właśnie tak na szynowo, na zimnej stópce mocować inne rzeczy typu mikrofony, monitory poglądowe czy podglądowe, czy cokolwiek tam potrzebujecie. Solidnie wykonana, trochę to może trzeszczy, ale nie przeszkadza to całkowicie w użytkowaniu. Mamy tutaj dwa pokrętełka z lewe, lewym górnym rogu i w prawym górnym rogu, nieważne z której strony na lampę patrzycie. Jeden przycisk, przycisk z tyłu i powiem Wam szczerze, że kontrola tej lampy jest bardzo wygodna, choć troszkę nieintuicyjna, ponieważ jeżeli przeciągamy pokrętło do góry, to zmniejszamy wartość, a kiedy przeciągamy je w dół, to tą wartość zwiększamy. To jest taki niuansik absolutnie, ale z tyłu mamy tylko jeden przycisk i wejście do ładowania U S B typu C. I wcześniej korzystałem z takich też malutkich, troszkę mniejszych, bo to był mniejszy kwadrat, firmy Ulanzi i kupiłem dwie w fajnej cenie promocyjnej do doświetlania swojego planu, gdzieś tam jak nagrywam jakieś przybitki, jakieś birole.
No i jedna już się niestety rozwaliła, bateria po prostu spuchła, druga jeszcze działa, ale eksploatacja baterii w tamtych modelach jest po prostu tragiczna. Tutaj mamy bardzo prostą obsługę, a właśnie mówię o tamtych drugich lampkach, bo tam było cztery czy trzy klawisze, z czego zmiana mocy, zmiana trybu i tak dalej. Tu mamy jeden przycisk, którym włączamy lampkę, którym zmieniamy tryb i dwa pokrętła od mocy świecenia i od na przykład, e, efektu, który wybieramy, czy chociażby koloru R G B. To tyle, jeżeli chodzi o wygląd i o to, jak ta lampa wygląda. Na pewno więcej zobaczyliście w przebitkach, które też tutaj już gdzieś poleciały. Natomiast teraz przejdźmy do tych technicznych rzeczy, czyli co ta lampa w sobie ma i co definiuje producent. Newell R G B W Rangha Nano Sunset zawiera czterdzieści pięć sztuk diody L E D, dwadzieścia cztery razy światło białe, dwadzieścia razy światło ciepłe i raz razy R G B. Moc maksymalna sześć watów, C R I dziewięćdziesiąt pięć. Kąt świecenia sześćdziesiąt stopni. Zakres temperatury barwowej od dwóch i pół tysiąca do dziewięciu tysięcy kelwinów. Kolory R G B trzysta sześćdziesiąt. Zakres ściemniania od zera do stu procent. Maksymalne natężenie światła osiemset lux łamane na zero przecinek trzy metra. Pojemność akumulatora dwa tysiące miliamperogodzin. Czas pracy na jednym ładowaniu. Wysoki poziom jasności około dwóch godzin, niski poziom jasności do piętnastu godzin. Czas ładowania dwie i pół godziny. Port ładowania U S B typu C. Wymiary osiem i pół na siedem na trzy przecinek dwa centymetra. Masa sto dziesięć gram. Zawartość zestawu: lampa L E D Newell R G B W Rangha Nano Sunset, kabel U S B A, U S B C, stojak z głowicą kulową, wspornik montażowy. Pozwoliłem sobie włączyć jeden z efektów i postawiłem lampkę za sobą, także moje tło troszkę będzie się teraz zmieniać. Zacznijmy od początku z tej specyfikacji technicznej, a w sumie to od końca. Waga sto dziesięć gramów, czyli to jest naprawdę lekka lampa i wymiary, tak jak widzieliście, kilka wręcz centymetrów. Naprawdę do kieszeni to absolutnie nie przeszkadza, tym bardziej, że nosimy teraz smartfony wielkości prawie że cegłówki, także damy radę nosić tą lampę. Czas pracy dwie godziny przy wysokim oświetleniu i tu w stu procentach to potwierdzę, nawet tutaj nagrałem sobie coś takiego, że zamontowałem tą lampeczkę na statywie, odpaliłem ją na sto procent po pełnym ładowaniu i włączyłem stoper, jak długo to będzie trwało. Gdzieś to się tutaj pewnie przewija w jakiś picture in picture, w małej miniaturce, żebyście mogli to zobaczyć. Ale te dwie godziny zdecydowanie jest to czas, który potwierdzam, ponieważ jak schodzę nagrywać jakiekolwiek rzeczy, zawsze zabieram tą lampę ze sobą, czy to do jakiegoś białego światła, żeby coś doświetlić, czy to do jakiegoś efektu, czy chociażby tego pięknego okręgu, który ta lampa generuje, a powiem o nim później. piętnaście godzin to jest absolutnie przesadzony czas moim zdaniem. Tutaj Newell troszkę chyba podkręcił to, albo trzymał tą lampę na naprawdę jednym procencie na jakimś najmniej zużywającym baterię świetle. dwa tysiące miliamperogodzin, Zasilacz taki, jaki mamy. Bardzo fajnym elementem jest też to, że ta lampka potrafi się magnetycznie przyczepić do elementów i możemy sobie ją mocować na statywach, możemy ją mocować na głowicy, którą mamy dodatkowo dodaną do tej lampy, ale możemy też sobie ją zamontować na przykład na aparacie, tak jak już wspomniałem wcześniej. Bardzo, że tak powiem, wiele sposobów na to, żeby ją w jakiś sposób wykorzystać w swojej produkcji, w sw-, przy swojej sesji fotograficznej, przy filmie, przy jakiejś makrofotografii, a nawet przy fotografii wnętrz, bo możemy nadać naprawdę fajny klimat i zrobić sobie fajne tło. Czy to imitować telewizor, czy to na przykład imitować, e, świeczkę, czy imitować wóz strażacki. Jest dwadzieścia spredefiniowanych trybów, które możemy łatwo przełączać i przetestować sobie świetne tła. Diody. Tak jak już zwróciliście pewnie uwagę, e, ta lampa ma tutaj coś takiego, co wygląda <laughs> i to się kojarzy z okularami stępnia z trzynastego posterunku. Jeżeli jesteście za młodzi, żeby wiedzieć, co to jest trzynasty posterunek, napiszcie w komentarzach, e, kto to stępień. Ta właśnie szkło powiększające, które jest tu zamontowane i na środku dioda, którą widać po prostu jak się patrzy bezpośrednio na tą lampkę, generuje nam ten świetny efekt tych okręgów, tego zachodzącego słońca, czy jakichkolwiek innych skojarzeń, które macie z tym, co się dzieje. Lampa tak naprawdę generuje dwa okręgi, które się na siebie nakładają dzięki właśnie temu szkłu powiększającemu i tworzą taką aberrację chromatyczną na, e, rantach tego okręgu. Ja bardzo często starałem się to dziś wykorzystać, doświetlając coś, żeby właśnie ten efekt tego rozszczepienia światła, coś co można było zaobserwować na płycie Pink Floyd, nie mogę skojarzyć, jak się nazywał ten trójkąt taki szklany, który to robił. Pryzmat. Coś jak świecenie przez pryzmat i załamanie barw. Naprawdę świetna opcja. Z racji tego, że jest to też produkt firmy Newell, to Newell jest marką, która ma już, e, wyrobiony jakiś poziom na rynku i ta lampa kosztuje też swoje. Nie jest to, tak jak wspomniałem wcześniej, tanie Ulanzi, które możemy kupić dwa w cenie tak naprawdę tej jednej lampy, ale jakość pracy na tej lampie i dodatki, które też dostajemy, jest absolutnie inna niż te chińskie produkty, chociaż tamte też nie są wcale złe. Może któregoś razu nagram na ten temat film. Wracając do tych okręgów, ja kiedy dostałem tą lampę i w ogóle zobaczyłem ją pierwszy raz na Instagramie, bo pierwszy raz zobaczyłem ją na Instagramie i od razu napisałem do Newella, ja to chcę, ja chcę to sprawdzić. I przepraszam Newell serdecznie, że ten film trwał tak długo, ale w końcu wyszedł. Mam nadzieję, że wszystko będzie z nim w porządku. Zapomniałem też dodać o tym, a w sumie powinienem dodać chyba na początku, że jest to materiał sponsorowany, ale sponsorowany w taki sposób, że Newell przekazał mi produkt, który zostaje ze mną, a więc barterowo, ale nie miał żadnego wpływu na ten film i na to, mm, jak on wygląda finalnie. Czyli nie było tak, że wyprodukowałem coś, wysłałem do nich, oni powiedzieli ok, zachwalasz, zachwalasz nas, może być. Podczas wymieniania specyfikacji technicznej wspomniałem też o takim współczynniku jak C R I na poziomie dziewięćdziesiąt pięć C R I to jest poziom odwzorowania barw, a więc światło, które generuje ta lampa, jest na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu punktów w tej właśnie skali i jest to jeden z najwyższych wyników, jakie osiągamy, ponieważ zakres od dziewięćdziesięciu do stu to są barwy najbliższe barwom rzeczywistym. I naprawdę kolor tych świateł R G B, a kolor innego, konkurencyjnego, dużo tańszego modelu to są dwa różne światy, a oko ludzkie tego może nie, może nie do końca to tak zauważa, ale kiedy nagrywacie film, to dobrze wiecie, jak temperatura barwowa, jak światło może działać w obiektywie i jakie są różnice między tym, co widzimy aparatu, a to, co widzimy za nim. Także tutaj rzeczywiście spory plus Newell. Jedynym minusem, który tak naprawdę znalazłem w tej lampie, to jest właśnie to, że te pokrętła są w odwrotną stronę, czyli są nielogicznie. Chcę zrobić coś więcej, więc idę do góry, a się okazuje, że wtedy zmniejszam. Być może ma to jakieś inne zastosowanie, którego nie odkryłem, albo w fotografii tak po prostu jest, że tak, tak się robi, do góry to mniej. Ciężko mi powiedzieć. Przyznam się szczerze, że nawet do końca nie sprawdzałem ceny tej lampy. Natomiast jeżeli wy jesteście zainteresowani kupnem tej lampy, bądź chociażby sprawdzeniem, ile ona kosztuje, to w opisie macie link do Ceneo, gdzie możecie sobie sprawdzić bezpośrednio tą lampę. Na koniec jeszcze taki krótki, artystyczny filmik, gdzie pokazuję, jak ta lampa z różnego dystansu oświetla, bo podczas wypuszczenia teasera z tą lampą padło wiele pytań, jak mocno ona świeci, czy z pięciu metrów oświetli plan, czy widać coś z dziesięciu metrów i tak dalej. No niestety dziesięciu metrów przestrzeni nie mam, ale na dystansie jednego, dwóch, trzech i czterech metrów to sprawdziłem. Także zapraszam Was serdecznie na te artystyczne dzieło. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, komentarzach i dzięki serdecznie, że byliście ze mną po raz kolejny.